Dobra.
Karim, jestem przy drugiej antenie. Płot jest pod prądem. Chyba ktoś jest w środku.
To pewnie Aleksiej i pewnie też jego syn Christof. Jak dla mnie są dość męczący. Nie pozwól, by cię zatrzymali. Musisz dostać się do środka i włączyć ten nadajnik.
Dobra, jesteśmy przy tej wieży. Teraz jak tam wejść? Tutaj nie za bardzo. Może będziemy mogli jakoś przeskoczyć? O, właściwie jest. Jest wyjście. Zawsze jest jakieś wyjście.
Czego kurwa chcesz?
Spróbuj tutaj doskoczyć.
Muszę się wspiąć na wieżę.
A na jakiego wała chcesz to robić?
Rais mi to zlecił.
Rais, <laughs> nie wyglądasz na kogoś od niego.
Jak sobie chcesz, dam znać Raisowi, że nie chciałeś mnie przepuścić.
Co? Kuźwa, nie, nic z tych rzeczy. Chcesz na górę? Idź, idź.
No, widać, że ty...
Ja już dłużej nie mogę.
Weź, że japę zamknij, co?
W dupie mam, że ktoś słyszy.
Christof, co się z tobą dzieje? Chcemy zostać wśród żywych.
Tato, to są mordercy.
Tak, to mordercy. No i pracujemy dla nich. Jesteśmy przez to bezpieczni.
Coś w tym jest.
Za dużo myślisz, jadaczko Christof. Zacznij używać łba, bo nas obu tu pozabijasz.
Właściwie, kurczę. No, widać, że ten Rais ma tutaj dość, dosyć duże wpływy. Ja bym chciał tu jakoś wejść. O, tutaj. O, Rais widzę, że tutaj rządzi okolicą. Brutalizm go na pewno cechuje. Ale dzięki temu ma właśnie władzę. Tutaj są te choinki. Ale słońce nam przyświeca. No, przejdź tam.
No jest drabina nareszcie. A tutaj nie możemy wejść już? Cholera. Dobra. Skoczymy tam. Musi nam się udać! Wow! Ryzykwizy. Nie mam po co wracać tak naprawdę. Więc musimy do tego...
Mam nadzieję, że warto było się wspinać.
No powiem ci szczerze, bohaterze, że ja też mam taką nadzieję. Teraz bym chciał wiedzieć, że tak szczerze mówiąc, gdzie my teraz tu móc iść. Czy możemy tutaj? Właściwie gdzie teraz? Nie możesz tam wejść do środka? Dobra, widziałeś? Tam jest. Oj, ale pięknie wygląda ten świat. To miasto i ten mur, który otacza to całe miasto i oddziela. Zresztą to miasto jest ogromne, ale tylko tak naprawdę niewielka jego część jest tutaj objęta tym wirusem. No ale cóż. Dobra, biegniemy. To znaczy się wspinamy do góry. Ojej, teraz jak ja tam mam się przedostać? No człowieku! Aj, a nie tutaj to jest, no ty. Ja chciałem tam wchodzić. Dobra.
Przekaźnik jest w porządku. Oby było warto.
Spróbujmy.
Hej, Karim, drugi przekaźnik już podłączony. Czy wszystko działa? Słyszysz mnie?
Głośno i wyraźnie. Dobra robota. Wiesz, jak wrócić, nie?
No jakoś tam wiem.
No wiem.
Biegniemy odebrać tą naszą zapłatę. Zasłużoną przede wszystkim.
Syn uważa się za... Co do kur...
Fuck! Rzucił czymś.
Nie rób sobie jaj! Szlak! Czekam na ciebie! Słyszysz?
Próbujemy ich pokonać, ale ludzie tu się znacznie ciężej z nimi walczy. Szczególnie jak ich jest dwóch.
Wypatroszę cię, skurwielu!
Giń, chłopie. No gincie, kurwa.
Koniec z tobą, słyszysz?
Dobra, wiecie co, ja tym młotkiem tutaj z nimi za bardzo nie powalczę. Spieprzamy. Niech tam sobie jakoś radzą. Dobrze by było ich pokonać i troszeczkę ich, ich oskubać z ich broni. Ale dobra.
To twoja robota, co nie?
Rahim?
Anteny. Brecken mi mówił. Sygnał mamy teraz mocny jak skur... Bardzo mocny.
Tak, to moja robota. Ruszam na kolejne spotkanie z Raisem.
Po naszą antyzynę?
Taka była umowa.
Dobra robota, ziom. Pomogłeś wszystkim, a zwłaszcza Zirowi i Camdenowi. Teraz słyszą cię bez trzasków pierwszy raz od... No chyba w ogóle pierwszy raz. Widzimy się w wieży.
Nie mogę się doczekać.
No, czyli to się okazało, że to nie była taka do końca głupia sprawa. Te anteny. Bo żeśmy tak naprawdę dzięki temu wzmocnili sygnał wszystkim okolicznym ziomkom i nieziomkom. Tutaj co był za rozpiernicz. Dobra, nie chcę wiedzieć. Idziemy dalej, bo mamy... Mam nadzieję, że odbierzemy nareszcie tą antyzynę z tego Raisa. Bo w końcu nam się zależało, należało, prawda? O, ale myślę, że autobus to akurat będzie warto zwiedzić. Co dalej te gazrurki nie mogę naprawić? No niestety. Ale musi przecież coś tutaj być. No jest. Sznurek. Właśnie, ja potrzebowałem sznurka, aby móc wykonać gwiazdki. No nareszcie. Petardy też mi się przydadzą. I apteczka też. Także wykonam od razu. Gwiazdki do rzucenia, do rzucenia, dobra. Mam tą palną cieżę, ale jej nie wykorzystuję, bo tak naprawdę po co mi jak, jak ja nie mam czym zapalić. Ona się rozleje i tyle.
Czyli tak jak mówię, dzięki temu, żeśmy włączyli tę antenę, to żeśmy nie tylko pomogli Raisowi, ale też nam. Tutaj co jest? Dobra, jesteśmy. Można rzec w domu.
Hej, Crane, jeśli masz chwilę, to chciałbym połączyć cię z kimś, kto bardzo chce z tobą pogadać.
Kto taki?
Czy to Kyle Crane?
A kto pyta?
Mam na imię Troy. Przewodzę niewielkiej grupie ocalałych z Sektora Zero. Mówimy o sobie Żar. Sektor Zero jest kompletnie odcięty. Crane, zanim przywróciłeś łączność radiową, nie wiedzieliśmy nawet, czy ktokolwiek inny w mieście pozostał przy życiu. Chciałam tylko powiedzieć, że jesteśmy bardzo wdzięczni.
Haha.
Dałeś nam nadzieję.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
O, czyli widzicie.
Jeśli my moglibyśmy jakoś pomóc tobie, Crane,
A, i mogłem zaczekać, żeby babka mogła dokończyć.
Zadanie wykonane. Teraz tylko wrócić do Raisa i odebrać obiecaną antyzynę.
No, jeżeli to dodano, bo coś czuję, że ten wariot to nam jej tak łatwo nie da.
Nieźle. Nie tylko zrobiłeś to, co zlecił ci Karim. Udało ci się też wrócić w jednym kawałku. Brawo.
Dostanę teraz antyzynę?
Wydawało ci się, że to mi wystarczy? Masz jeszcze sporo do udowodnienia.
Słuchaj, naprawdę potrzebujemy leku. Daj mi go teraz, a ja wrócę i zrobię, co zechcesz.
Dostaniesz antyzynę wtedy, kiedy ja powiem, ani sekundy wcześniej. Powinieneś jednak wiedzieć, że jestem rozsądny. Zrób to, o co cię proszę, a dam ci nie jedną, a dwie skrzynie antyzyny.
Dobra, niech będzie. Co mam zrobić?
Ta robota różni się trochę od zabawy z antenami. Będzie ona wymagać trochę więcej perswazji, umiejętności narzucenia swojej woli, tworzenia własnych zasad. To sprawia, że jesteś mężczyzną. Czy jesteś panem swojego losu, Crane? Czy też jesteś tylko czyjąś kukiełką? Wydaje mi się, że znam odpowiedź. Pogadaj z Karimem, zobaczę, czy warto tracić na ciebie czas.
No to zobaczmy, co on tu ma
Ile będzie tym razem?
Cały samochód, jak zwykle.
no, do zaoferowania.
A, przyjacielu, Rais cię lubi. Widać to.
Ta, a po czym?
Bo wciąż jesteś pośród żywych. Zadanie, które mam dla ciebie, jest banalne. Musisz tylko odebrać kilka paczek z paru pobliskich osiedli.
Których konkretnie?
Pierwsze to warsztat Jafara. Jest na wschód stąd. Pamiętaj jednak, że nie wszyscy, z którymi będziesz rozmawiać, będą chętni do współpracy.
Heh.
Potrafisz chyba być przekonujący, co?
Chyba będę musiał.
No, moc perswazji to akurat Jedna z mocy, które posiadam, więc myślę, że posiadam.
Chcesz do nas przystać? Bez jaj. Nie wytrzymasz pięciu minut.
Więc myślę, że to nie będziemy mieli problemu. Jeśli się nie da jednym sposobem, to się da drugim.
Szczerze mówiąc, fakt niedotrzymania słowa przez Raisa mnie nie zdziwił. Ale G R E nie pozwoli mi zrezygnować. Do tego zwyczajnie muszę wykorzystać tę szansę na...
Dobra, sobie pogadasz jeszcze później. Trzeba biegać. O, mamy niewykorzystany punkt umiejętności. Zaraz sobie w coś zainwestujemy. Tylko teraz tak. Targowanie się. Może najpierw to odblokujemy, to nam odblokuje więcej możliwości. A później zobaczymy. Tutaj już nie mogę nic wykonać, więc pakujmy się dalej. Dobrze, że jest dzień, bo ja staram się tych nocy unikać. Bo wiem, co tam grozi. Ale się rzucili na mnie, masakra. Strasznie, wcześniej się tak nie rzucali. Dobra, biegniemy skontaktować się z G R E. Ciekawe, co oni nam tam znów mądrego powią. Ja nie dam ci przeżyć. Ale do bagażników zawsze warto wejrzeć, więc będziemy zaglądać. Do autobusu również. No, no, coś tam jest, chociaż deska z gwoździami. To akurat nie jest nic zbyt atrakcyjnego. Ale baterie. Zwykła rurka. No weźmiemy sobie, w razie czego możemy sprzedać zawsze. Możemy sprzedać coś tam z tego mieć. To kontaktuj się.
Tu Crane.
Raportuj.
Mam kolejne zadanie od Raisa, ale tym razem będzie niemiło. Kazał mi wymusić haracz od okolicznych grup ocalałych.
Po prostu rób, co ci każę, żeby nie stracić kontaktu. Pamiętaj, jaka jest stawka.
Te, bez odbioru.
No ja pamiętam jaka stawka, tylko co z tego, wysłali mnie samego na, na pastwę losu. Biegnijmy do tego warsztatu. Mam nadzieję, że w międzyczasie zombie mnie nie dopadnie.
No ten Rais widać, że jest bezwzględny. O, mamy bagażnik. Jest sznurek, elektronika. Sznurki bardzo ciężko znajdować, ale są cholernie, cholerne, cholernie przydatne.
Karim, jestem na miejscu.
Trochę ci to zajęło. Sprężaj się z robotą. To dopiero pierwszy przystanek.
Ty człowieku, a ile ja tutaj mam tego? Ile ja tutaj mam czekać? Dobra, sprzedajmy to, co tutaj nie potrzebujemy. Zwykłą rurę, rurę. Deskę z gwoździami też nie. Młotek stolarski. Klucz do rur. Taka z rurka, ale ten nóż do trzciny.
Hej, mam teraz coś naprawdę wyjątkowego.
Młotek stolarski. Dlaczego tutaj nie ma w ekwipunku tego? O właśnie. Tak, tak, dobra. No, a to już jest coś lepszego, dobra. No, dawaj chłopie.
Ty jesteś Jafar?
A kto chce wiedzieć?
To nieistotne. Ważne jest to, że przysłał mnie Rais, a także to, że wisisz mu forsę.
Nigdy cię wcześniej nie widziałem. Skąd mam wiedzieć, że nie jesteś jakimś przybłędą? Odwal się!
Co powiesz na to, żebym połamał ci obie nogi i powlókł przez miasto, żebyś mógł osobiście obgadać tę sprawę z Raisem? Na pewno ci wszystko ładnie wyjaśni.
Okej, okej, Red. Już widzę, że jesteś jednym ze zbójów Raisa. Tylko oni mają takie gówniane charaktery. Masz, oto moja forsa. Bierz ją.
Hm.
A następnym razem...
Przywitam cię jak najmilszego gościa. Mi kasa, su kasa. Tylko nie rób mi krzywdy, dobra?
No widzicie, mówiłem, że mam mo- moc perswazji. Wyście mi nie chcieli wierzyć.
Karim, to ja. Musiałem staruszka postraszyć połamaniem nóg.
I zadziałało, czyż nie? Następny przystanek to osada rybacka. Kieruj się na wschód, do wejścia do tunelu. Ich przedstawiciel zawsze tam na nas czeka.
No, czyli tutaj powinno być akurat w tej osadzie bez problemów. Tak bynajmniej mi się wydaje. O, autostrada, fuck. Tutaj kolejna paczka była. Będziemy tutaj jeszcze coś? Nie, dobra, spieprzamy, spieprzamy, bo zombie tu jest.
Crane, brachu, jak ci idzie?
Załatwiam sprawę dla Raisa.
No jakoś tako. Jest alkohol.
Ma dużą władzę i ludzie się go boją.
To jest kurde fakt. Słuchaj, stary, czasu mamy mało. Kończy się antyzyna i wstyd przyznać, ale zaczynam się bać.
Staram się jak mogę, Brecken.
Wiem, wiem. Rozumiem. Chcę, żebyś wiedział, o co idzie gra.
Fuck!
Też jestem zarażony, pamiętasz? Nie brak mi motywacji.
Dobra, dobra. Mam tylko nadzieję, że szybko wrócisz do wieży.
Możeśmy mogli coś sprzedać, ale właściwie nie ma co się pęczać. Spróbujmy wejść na górę, aby nas tak łatwo nie dopadali. Cholerne zombie. A można to zawsze coś też ciekawego znaleźć. Prawda? Prawda. Mamy się spotkać z kurierem przy wejściu do tunelu. Dobra, jesteśmy już przy tym tunelu. Tylko czy on tu jest? No właściwie tu jestem. I co? No i co się tu stało? Dlaczego ja tutaj... Chyba spróbuję może tam wejść do tego tunelu i pobiec dalej. Czekajcie, czekajcie, żebym ja się tutaj nie potracił. Może tutaj musimy jakoś wejść. No, dobra. Ogarnąłem. Ogarnęłam. Ogarnąłem. To tak gdzieś on powinien być. Tylko coś czuję, że to tak łatwo nie pójdzie chyba.
Wow! Holy fuck! Jezusie! Fuck! Ja pierdziu!
Co to do cholery było? Karim, w życiu czegoś takiego nie widziałem. Wielki, nadęty, zarażony właśnie eksplodował.
Ta, nazywamy ich purchawami. Nasi chłopcy używają ich do zabijania innych zarażonych.
Fuck!
Strzel do nich, a rozwalą wszystko w promieniu trzech metrów.
Kpisz sobie?
Zachowaj dystans, a wszystko będzie w porządku. A co z kurierem? Był tam?
Nikogo tam nie było. Same zombiaki.
Dobra, musisz więc chyba iść prosto do wioski. Szukaj gościa, który nazywa się Gursel.
Super. Oj, trudne. To nie, na pewno nie będzie łatwo. Spróbuję coś tu wykombinować. O, o. Jest! Udało się. Mówiłem, że to mój szczęśliwy wytrych. Już od trzech odcinków otwieram nimi. I się udaje. Jest sakiewka. Młotek dekarski. O, o, to będzie coś dobrego. To, to sobie przeniesiemy tu. Dobra. To będzie na pewno coś świetnego. I mocniejszego. Fuck, ja tam nie wchodzę. Mam iść tutaj? Przez ten tunel? Chyba nie, co? Zobaczmy, co my jeszcze tutaj mamy. Aerozol. I kawa. Jest mała skrzynka. Ostrze, o, to nam się przyda. Zawsze i wszędzie. Dobra. To biegniemy do tej osady rybaków. Zobaczymy, czy tam dorwiemy tego chłoptasia. Dobra, znalazłem tą cholerną wioskę. Chcemy wszystkich pozabijać, tak? Tak po prostu? No, przecież. Bierzmy po jednym. Dobra, jeden leży. Mi się wydawało bynajmniej. Aj, ale mam ścięcia czasami. Masakra.
No giń, śmieciu. Dobra, jedna zginęła. Teraz jeszcze druga. No giń, no! Pięknie! Headshot. Jest headshot, jest zacierz. Dobra. O fuck. Jeszcze jedno. Najpierw załatwmy tą babkę, to kurwa, giń! Giń! Zginiesz marnie! Fuck, fuck, fuck! Dobra. Ty w ty nie żyjesz, jeszcze tylko ty zostałeś. Giń! I kopniaka! I głowa, i głowa, i głowa, i głowa. Nie mów, że żyje. No. Dobra, udało się. Teraz musimy to wszystko potwierać, tak? Puk, puk.
Tak? Kto tam idzie?
Przysłał mnie Rais. Mam coś odebrać.
O Boże, to jeden z ludzi Raisa. Co ja teraz zrobię?
Powiedz mu, żeby sobie poszedł. Jak będziesz miły, to może da nam spokój.
No nie, raczej nie.
Wyślij go do gór.
Halo? Jest tam kto?
Siedź cicho. Może sobie pójdzie.
Jest tam kto? Mam odebrać coś dla Raisa.
Kurwa. No nikt tu nie jest miły, ty. A może tu?
Tak?
Cześć, mam tu odebrać coś dla Raisa.
Tu tego nie znajdziesz. Na pewno nie w tym domu. Nigdzie w okolicy tego domu. Korsel to...
A może tu? No przecież was uratowałem.
Hej, jest tam kto?
Ciszej tam!
No.
Ściągniesz potwory.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
No.
Pozbyłeś się? Kompletnie?
Jesteś Gursel? Przysłał mnie Rais.
A, ty robisz dla Raisa.
No tak, niestety.
Coś czułem, że to zbyt pięknie wygląda.
Już dość zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb.
Miły Bóg! Kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu. Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
U.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla!
No, kobito, nie wtrącaj się, ja?
Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał.
<laughs>
Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy.
No. Kobitkę to se fajno znalazłeś.
Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem. Została jeszcze jedna zbiórka ze stacji promów na Starym Nabrzeżu.
Jest tu prom?
Był, zanim marynarka nie posłała go na dno zatoki. Dziesiątki ludzi ugrzęzły tam, czekając na następny, ale nie było żadnego następnego.
A więc są tam ludzie.
Znajdziesz ich na wschodzie.
Zostały jakieś łodzie?
Tak, ale każda łódź, która próbuje opuścić zatokę, ląduje na jej dnie.
Hmm. No to czyli bardzo miło.